Boli mnie głowa. To pewnie od ciśnienia. Gdy je mierzymy, często jest wysokie. A co jeśli powiem Wam, że ból głowy w 90% jest spowodowany innymi schorzeniami, a nie podwyższonym ciśnieniem? Dziś wyjaśnię, jakie są najczęstsze przyczyny bólu głowy, kiedy ból głowy wymaga diagnostyki oraz co naprawdę boli podczas bólu głowy, skoro mózg nie ma receptorów bólu. Dzień dobry, nazywam się Witold Mazur i jestem kardiochirurgiem. Jeśli fascynuje Cię działanie organizmu człowieka, chcesz dowiedzieć się więcej o profilaktyce, objawach oraz diagnozowaniu i leczeniu chorób, zapraszam do obejrzenia moich filmów. Nim przejdziemy do wyjaśnienia, dlaczego bólowi głowy często towarzyszy wyższe ciśnienie, zacznijmy od podstaw. Sam mózg nie ma zakończeń bólowych, nie czuje bólu. Ale to, co go otacza, naczynia krwionośne, opony mózgowe, nerwy i mięśnie głowy są pełne receptorów bólu. To właśnie one wysyłają sygnały, które nasz mózg interpretuje jako ból głowy. Gdzie więc może powstać ból? Ściany dużych i średnich tętnic wewnątrzczaszkowych oraz żył oponowych są unerwione przez włókna czuciowe. Ich rozszerzenie, skurcz lub stan zapalny może powodować ból. Na przykład w migrenie. Rozszerzenie i aktywacja receptorów w naczyniach oponowych wywołuje pulsujący ból. Opona twarda jest bardzo dobrze unerwiona. Jej napięcie, rozciągnięcie lub podrażnienie, np. przez stan zapalny czy krwiaka, daje bardzo silny ból. Dlatego na przykład przy zapaleniu opon mózgowych ból jest tak intensywny. Nadmierne napięcie mięśni karku, szyi, skroni, potylicy czy czoła może pobudzać zakończenia nerwów czuciowych. To mechanizm napięciowego bólu głowy, dającego uczucie ucisku lub obręczy wokół głowy. Ucisk, podrażnienie lub stany zapalne nerwów typu nerwu trójdzielnego czy potylicznego powoduje ból neuralgiczny, ostry, przeszywający, często jednostronny w obrębie zakresu zaopatrywania tego nerwu. Kolejnym miejscem są zatoki przynosowe, oczy, zęby, stawy skroniowo-żuchwowe. Ich choroby również mogą generować sygnały bólowe, które mózg interpretuje jako ból głowy. Kiedy tkanki otaczające mózg zostaną podrażnione, receptory bólu wysyłają sygnały do pnia mózgu, a informacja trafia do wzgórza, a następnie do kory mózgowej, gdzie dopiero świadomie czujemy, że boli. Wniosek. Ból czujemy w mózgu, choć sam mózg receptorów bólowych nie ma. Bóle głowy dzielimy na pierwotne i wtórne. Pierwotne bóle głowy są najczęstsze i to 90% dolegliwości.
Przykładem takich dolegliwości jest ból napięciowy, tępy, uciskający jak obręcz wokół głowy. Dotyczy to 40% populacji i prawie każdy doświadczył go przynajmniej raz w życiu. Przyczynami może być napięcie mięśni karku i barków, długotrwała praca przy komputerze, stres psychiczny, zmęczenie, niedobór snu czy odwodnienie. Następnym przykładem pierwotnego bólu głowy jest migrena. Nie jest to zwykły ból głowy, to neurologiczne zaburzenie, któremu towarzyszy szereg objawów. Dotyka około 15% populacji, a kobiety chorują 3 razy częściej niż mężczyźni. Ból jest najczęściej pulsujący jednej połowy głowy, często z nudnościami, nadwrażliwością na światło i dźwięk. U około 1/4 pacjentów z migreną występuje aura, czyli objawy neurologiczne poprzedzające ból głowy, takie jak zaburzenia widzenia. Mogą być błyski światła, linie zygzakowate, ubytki w polu widzenia, mrowienie lub drętwienie twarzy, ręki, zaburzenia mowy. Czynniki, które wyzwalają migrenę, to stres i napięcie emocjonalne, brak lub nadmiar snu, głód, nieregularne posiłki, odwodnienie, alkohol, szczególnie czerwone wino. Niektóre pokarmy, takie jak ser, czekolada, przetworzone mięsa, zmiany pogody, bądź też zmiany hormonalne u kobiet. Pierwotnym bólem głowy o bardzo silnym nasileniu jest klasterowy ból głowy. Pojawia się jednostronnie w okolicy oka, często w seriach ataków, czyli klastrach. To na szczęście rzadkie schorzenie, ale o skrajnej intensywności. Ból jest naprawdę bardzo duży. Objawy towarzyszące występujące po stronie bólu to łzawienie i zaczerwienienie oka, katar z jednej strony nosa, pocenie się twarzy, zwężenie źrenicy, poczucie niepokoju, niemożność leżenia spokojnie. Napady występują w seriach, klastrach, trwających tygodnie do miesięcy. Alkohol w czasie klastra niemal zawsze wywołuje napad, a mężczyźni chorują 3-4 razy częściej niż kobiety. Inne pierwotne bóle głowy wiążą się na przykład z aktywnością fizyczną. Jak widzicie, główne przyczyny bólu głowy niewiele mają wspólnego z wysokim ciśnieniem. Zresztą wiele osób ma wysokie ciśnienie, a bólu głowy nie odczuwa. Szacunkowo nadciśnienie wyjściowo powoduje jedynie 5 do 10% bólów głowy. Jak więc ból wywołuje wzrost ciśnienia i tętna? Otóż jest to odruch obronny. Ból jest sygnałem zagrożenia. Receptory bólowe wysyłają impulsy do rdzenia kręgowego, a stamtąd do struktur mózgu. Tam powstaje reakcja walcz lub uciekaj, a do tego potrzebna jest gotowość całego ciała. Aktywowany jest układ współczulny, który z nadnerczy uwalnia adrenalinę, noradrenalinę, kortyzol, hormony stresu, które pobudzają zakończenia współczulne w sercu i w naczyniach. W efekcie daje to wzrost kurczliwości mięśnia sercowego, i większą siłę wyrzutu krwi. Skurcz naczyń krwionośnych, zwłaszcza w skórze i narządach trzewnych, zwiększa opór obwodowy. I to w efekcie daje wzrost ciśnienia tętniczego oraz przyspieszenie rytmu serca. Celem tej reakcji z fizjologicznego punktu widzenia jest przygotowanie organizmu do działania. Zwiększa się przepływ krwi do mięśni i mózgu, poprawia się dostarczenie tlenu i glukozy, wzrasta czujność i gotowość do reakcji. To ma sens biologiczny. W dawnych warunkach ból często oznaczał zagrożenie życia, np. zranienie, więc ciało mobilizowało się do przetrwania. Dlatego podczas bólu, np. po urazie, przy zawale, kolce nerkowej czy silnym bólu głowy można obserwować przyspieszoną pracę serca, przejściowe nadciśnienie, zimne, spocone dłonie, rozszerzone źrenice. To nie oznacza jeszcze choroby serca czy nadciśnienia, lecz naturalną reakcję stresową. Najczęściej po ustąpieniu bólu normalizuje się również tętno i ciśnienie. Dopiero utrzymujące się wysokie ciśnienie lub tętno po ustąpieniu bólu wymagają dalszej diagnostyki. Podobna reakcja obronna występuje przy dużym zdenerwowaniu, stresie czy lęku. 5 do 10% przypadków to bóle głowy będące objawem innej choroby. To bóle głowy wtórne. Mogą być spowodowane np. przez uraz głowy, zaburzenia naczyniowe takie jak krwotok, udar czy tętniak, nadciśnienie tętnicze, zakażenia, czyli np. zapalenie opon mózgowych, zmiany zwyrodnieniowe i uciskowe kręgosłupa szyjnego, wzrost ciśnienia śródczaszkowego, tak jak się dzieje w guzie czy krwiaku, zaburzenia metaboliczne, zatrucia jak tlenkiem węgla, chorobami oczu, zatok czy zębów. Również nadużywanie leków przeciwbólowych. Kluczowe pytanie brzmi, jak odróżnić zwykły ból głowy od zagrażającego życiu? Warto zapamiętać kilka sytuacji, w których ból głowy musi być skonsultowany z lekarzem, a będzie to pojawienie się nagłego, najsilniejszego bólu w życiu, tak zwany ból piorunujący. Gdy występuje ból głowy po urazie głowy, szczególnie jeśli nasila się lub towarzyszą mu zaburzenia widzenia, mowy, czucia lub równowagi. Gdy ból występuje z gorączką i sztywnością karku lub światłowstrętem. Sztywność karku to taki brak możliwości przygięcia brody do mostka. Gdy ból nasila się z dnia na dzień lub budzi ze snu. Gdy zmienia się charakter bólu u osoby, która dotychczas miała typowe, łagodne bóle głowy. Gdy ból głowy jest z objawami neurologicznymi, takimi jak osłabienie kończyn, zaburzeniami mowy, zaburzeniami widzenia, bez typowej aury.
Gdy pojawiają się zaburzenia równowagi, gdy pojawia się nowy ból głowy po 50 roku życia, gdy nasila się w nocy lub rano, gdy ból nasila się w kaszlu, kichaniu czy pochylaniu. Ból głowy z objawami ogólnymi, takimi jak utrata masy ciała, nocne poty czy gorączka, może sugerować proces zapalny lub nowotworowy. Z kolei ból głowy w ciąży, szczególnie z nadciśnieniem i obrzękami, może wskazywać na stan przedrzucawkowy. Nagła zmiana charakteru przewlekłego bólu głowy, jeśli znany ból głowy po prostu się zmienia, również wymaga oceny. Jeśli objawy są niepokojące, wymagana jest diagnostyka. W takich przypadkach oprócz wywiadu, badania fizykalnego, analizy morfologii i biochemii krwi, może konieczne być wykonanie tomografii komputerowej, rezonansu magnetycznego głowy oraz badania dna oka. Leczenie bólu głowy zależne jest od przyczyny i najczęściej stosujemy niesterydowe leki przeciwzapalne, paracetamol, tryptany, szczególnie w migrenie, odpoczynek, masaż karku i ramion oraz ciepłe okłady. Uniwersalne zasady profilaktyki bólu głowy to regularny rytm snu, posiłków i obfite nawadnianie, zarządzanie stresem przez techniki relaksacyjne oraz regularną aktywność fizyczną, unikanie czynników wyzwalających, jeśli takie są, ograniczenie spożywania kofeiny do około 2 kaw dziennie, ograniczenie alkoholu, szczególnie czerwone wino może wywoływać ataki migrenowe, ergonomia pracy i odpoczynku, czyli odpowiednia wysokość monitora, przerwy od pracy przy komputerze, prawidłowa postawa. Jeśli ten film dostarczył Ci choć jednej pożytecznej informacji, zostaw kciuk w górę i zasubskrybuj mój kanał. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.